Strażak sam. Okna są super! Można przez nie wyglądać. Można je otworzyć i zaczerpnąć świeżego powietrza. Albo postawić figurkę na parapecie. Ale wszelkie zabawy przy oknie i wspinanie się na parapet bywają niebezpieczne.
Bo jeśli ci się spadnie, możesz sobie zrobić krzywdę. A jeśli polecisz na drugą stronę, prawdopodobnie nieźle się potłuczesz. <laughs> O!
Norman! Nie widziałeś figurek, które dostałam na urodziny od ciotki Phyllis?
Figurek? E, gdzie się widziałem? Zaraz przyniosę. E, mamo, a mamy gdzieś klej?
Uważajcie na siebie i nie bawcie się na parapetach.